Cześć, dzisiaj będę nagrywał film o Null's Brawl. Tak? Null's Brawl. Wygląda na to, że tam masz dużo rzeczy, znaczy nieskończoną ilość gemów, różnych rzeczy, wszystkie zadymiarze. I tutaj też są stardropy, nieskończone. Ja ustawiłem z tego autoklikera, mojego takiego autoklikera, co mi klika. I tutaj dosłownie mi może polecieć legenda, a równie dobrze rzadki. I tak, i to teraz tak leci, to jest rosyjska ruletka. To jest rosyjska ruletka, ale wiem, dlaczego mi nie dropią zadymiarze, dlatego, że ja nie mam ten. Już wszystkim, ja już każdego mam odblokowanego. Ale były legendarne, były. Nie wiem, poczekam. Ale to w ogóle jest, dobra, starczy teraz, czekaj, a jeszcze wam otworzę. Dobra, już niech poleci trochę. No leć. No dobra, już chyba z kilkanaście razy mityka był. Dobra, więc teraz zatrzymam, wyłączę tego autoklikera i za chwilę do was przyjdę. Ale czekajcie, tylko muszę zatrzymać. Pyk. Gites. No to nie wiem. Ej, tutaj mam cały karnet. Odblokujemy sobie karnet. Dobra. O, wiem. Ale też tu są ci. Ale też tutaj możesz se wszystko mieć. Tutaj możesz mieć wszystko. Dlaczego? <laughs> Null's Brawl. Fajna rzecz. Nie wiem, kim to zagramy. Dobra, ej, mam plan. Kim by tu zagrać? Z tych wszystkich. Ej, mam plan, będę po prostu. Kenji tu jest. Ulepszę Kenjiego na max. Candy, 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 candy. No to co? No robimy. A! Tu wiem, o co mi chodzi. Ale tutaj to jest dosłownie to przed chwilą odebrałem. Ja wyposażenie odblokowano. Co to tam jest? Ej, czemu tam jest El Primo? No dobra. Kupmy jakieś gadżety. To kupimy. Nie wiem, co jeszcze kupimy. O, tu, nie wiem, co sobie. O! Za darmo. To to. To za tarczę kupię. Dobra, dalej. O, oświeć mnie. Star Power.
No. Ja pierdzielę. Ej, ten film będzie polegał na tym, że ja ulepszam i otwieram stare dropy. Jakie lol. Idealne. <laughs> No dobra, to jeszcze. A potrzeba? Dobra, walić, czekaj, da się kupić to tutaj? Nie da. No to star dropy. Ja też umiem wszystko klikać. Ale... Dobra, starczy. Ale czekaj. Co jest? Dobra. A mam. Każdego. Ej, ej, tu da się kupić. Wszystkie skiny. A wiecie, o co mi chodzi. Shelly. A to się ma wszystkie. Zawsze chciałam zagrać. Czekajcie, rodzice mnie wołają. Uno momento. No dobra, już jestem. Zawsze chciałam zagrać. Kim? Oczywiście, że Challengerem. Znaczy Rival, ale ja będę mówił Challenger. A to możliwy skin zdjęły na jedyną. Co tu jeszcze mamy? Ej, czy jest ten skin? Ej, nikt nie jest. Jest jajko Pam? Jest jajko Pam? Nie ma jajka Pam! Kurde! Mama, dawaj mi tego Kenjiego. Runden. Frinken. Runda. Nie wiem, co właśnie powiedziałem, ale dobrze, nie interesuje się. Zobaczę, ile Piperka zadaje. 300 HP z takiego daleka. To jest jak Mortis, typie. Patrz na to. Dał. Ej, Mortis. No. Chyba się coś boli. Ej, tutaj. Ej, telefon mi się trochę ściął.
Ej, dobra, kontynuować. Co jest? Coś nie? Nie wiem. Ale dobra. Tup, tup. Nie wiem, co to jest. Zamknij aplikację. I to wszystko, to się tak nagle anuluj. To z mojego zegarka. Nawet pucharków jeszcze nie zdobyłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Ej, nie gadaj, że to tak jest. Czekaj, co ja zrobiłem z krzesłem? Ja krzesło nogami przewaliłem. Uno momento. Już jest. Jak gadaj, że nie gadaj, że to tak idzie zrobić. Larry and Lawrie. Bierzemy w edytor, nie, nie w edytor map. Aha, takie. Pozdychać jak kleszcze. Bo ja na Colta jestem dobry. To. Oj. Prawie bym wyłączył. Ej, mam pewien plan. Zaczekajcie chwilkę. Tylko. Zatrzymam tylko. A, dobra, gites. Ej, jeszcze nic za gemy nie kupiłem. Oprócz tych zadymiarzy chciałam tak sobie kupować.
Co da się tutaj kupić za gemiki? Ej, wszystkie mam? Tak, wszystkie skiny są. Ej! Tak. Gejowy Mortis. Thank you. Ej, bo... Ja ci trochę pamięci zwolniłem. Na telefonie. Jakiś kit się tu próbuje teamować. Ej, jakie duże te przyciski. A normalnie gram na najmniejszych. Ale no trzeba jakieś pucharki zdobyć. Kit na mnie skoczył, jestem w dup. I E. Nie wiem kim. Tak. Ej, ale trzeba pucharków. No to nie wiem, to ja już będę kończył. Nie wiem, co mam zrobić. Pa, pa.